Cześć wszystkim, to Ignacy z Japonii. Dzisiaj przyjechałem na dworzec Kokura, bo czytałem, że dzisiaj odbywa się festiwal sakury. Zaraz pojedziemy. Festiwal odbywał się przy zamku, a zamek nie jest daleko od dworca. Wystarczy przejść przez pasaż handlowy i potem przejść na drugą stronę rzeki. Jestem nad rzeką i już, już jestem prawie na miejscu. Ale piękna rzeka i most. Dzisiaj jest trzydziestego pierwszego marca, niedziela i nie dziwię się, że jest tak dużo ludzi. Zaraz zobaczymy zamek. Już widzę stragany i chyba puszczają muzykę. Zaraz się przekonamy, co tam robią. Ja jako youtuber nie lubię, kiedy puszczają muzykę, bo wtedy nie mogę nagrać dźwięku. Ten budynek jest otwarty dopiero od trzydziestego marca. W środku można sobie posiedzieć, jeszcze sprzedają atrakcyjne pamiątki.
もう一周いきます。ちょっとタイミングが難しい。やっぱ止まって止めます。止まります。よし、止まりました。見てください。ほら、気がついたらカバがこんなとこ ろに
Na placu ktoś bardzo zdolny występował. Zobaczymy, co umie.
だけ練習。
To jest miejsce dla ludzi, którzy robią hanami. Sakury kwitną bardzo krótko, więc nie wolno przegapić tej pory.
階の方ではですね、お城と町の歴 史を 学べるコー ナーございますので、ぜひゆっくりとご覧いただいて、で、さんかいの方では巌流島のことで有名な宮本武蔵。
Coś robili na scenie, ale nie zdążyłem zobaczyć wystąpień. Tutaj znalazłem opis zamku Kokura. Zamek zbudował feudał Tadaoki Hosokawa w tysiąc sześćset drugim roku. Obecna postać zamku jest po odbudowie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Połączenie historii z anime, takie rzeczy tylko w Japonii. To wygląda jak wózek. Człowiek go ciągnie. Obok zamku jest świątynia Yasaka Jinja. Idziemy? Idziemy. Dzisiaj jest wyjątkowo dużo ludzi w tej świątyni, bo trwa festiwal, wiadomo. Już przyszedłem pod bramą Torii. I teraz idziemy do środka. Często tutaj przychodzę, bo jest bardzo ładnie. Jest fosa zamku i sam zamek jest tam. Widać? Czy nie widać? A, tam. Tutaj są imiona ludzi, którzy ufundowali i kwoty. Wszystko jest <laughs> napisane kanji. Tutaj się modlimy. Jak przyjdziesz do świątyni, musisz oczyścić ręce. A tutaj sprzedają amulety i talizmany. Ja też mam ich kilka.
Tutaj dokładnie się modlimy. Rzucisz najpierw monety, e, dwa, nie, dzwonisz, dwa ukłony, dwa kla-, dwie klaski i jeden ukłon. Tak robią. I tak robię. Już odwiedziłem świątynię i teraz idę do za-, e, ogrodu, do ogrodu zamkowego, bo musi być ładnie tam. Już kupiłem bilet, więc idziemy. Budynek bardzo w japońskim stylu. Najpierw pójdziemy do ogrodu i potem tam. Kocham to miejsce, spokój i cisza. Dzisiaj trwa festiwal, ale tutaj jest całkiem spokojnie. I nie ma aż tak dużo ludzi. Ten ogród i budynek posiadał ród Ogasawara od siedemnastego wieku jako dom wypoczynkowy. Aż tutaj dociera hałas ze strony zamku, ale również tutaj słychać śpiew ptaków. Tutaj trochę odpocznę i potem wejdę do środka. Ale naprawdę ładne, ładne miejsce. Trzeba zdjąć buty, oczywiście, bo to jest w Japonii. Patrzcie, japońskie pokoje. Podłoga nazywa się tatami, a drzwi fusuma, a ściany shoji. Naprawdę piękne. Ja jako Japończyk też jestem pod wrażeniem. A tutaj widok na ogród zamkowy. Można posiedzieć i odpocząć. Spokojnie.
Ten widok na zamek jest niesamowity. Zamówiłem herbatę, tak w japońskim stylu, zaraz będzie. Ja jeszcze czekam. Ale tutaj są turyści z całego świata, oczywiście głównie z Azji, ale naprawdę fajnie.
どうもありがとうございます。
Dostałem słodycze. Podobno trzeba jeść to przed herbatą. I już mam herbatę zieloną, matcha. Ale prawdziwa.
お茶はお飲みになりましたか？
はい。
はい。
ありがとうございます。
ややまだゆっくりされてるんですよ。
Wszyscy zwiedzający.
外は寒 いということで、そんなに寒いんですね。
Rozmawiamy z przemiłą panią gospodynią.
朝はそうでも、昨日が暖かかったから、はい。
昨日は暖かかったからね。今日はね、なおさらです。あの。
うん、どうして
Piękne wnętrze. Jestem Japończykiem, ale podziwiam japońską kulturę.
ですか。
この中は暖かいですけど、はい、あの、そうですね。
あ、暖かいですよね。
やっぱ福岡から来たらこちらの方がちょっと降りた時に駅降りた時寒かったですね。
寒い。ああ、やっぱり違うんですね。
そうですね。
はい。
はい。
車で、ジェイアールで。
いや、いや、今日はあの電車で、ジェイアールで来ました。
あ、そうでしたか。
はい。
ジェイアールだともう、もうすぐですもんね。
そう
いちじかんちょっとはかかります。
いちじかんぐらいやっぱかかりましたかね。
はい、かかりますね。はい。
私もあのよく博多行くんです。
Już wystarczająco zobaczyłem i teraz będę wracać. Niestety nie mogłem pokazać wszystkiego z dźwiękiem, bo wszędzie, naprawdę wszędzie puszczają muzykę i nie chcę naruszyć praw autorskich, ale myślę, że dobrze wyszło. Już trzeci raz nagrywam z zamku, ale tutaj kończę ten vlog. Cześć!